Okej, sobie wziąłem swojego gimbala. Dzień dobry. Więc w dzisiejszym odcinku sobie przedyskutujemy coś takiego jak co jeść <clears throat> albo jak się przygotować na blackout. Jak sami widzicie, kupiłem sobie żywność taką w miarę funkcjonalną. O, tutaj łazanki z czasem 2023, jakaś racja wojskowa. W każdych warunkach do przetestowania. W następnym odcinku zrobię zajęcia praktyczne. A tutaj jest taka bardzo fajna firma, się nazywa Lajo, tak, Lajo Food. Jakiś bewsztyk, chili sin carne. Wolałbym con carne, nie? Ale lactose free, jakiś fire spice chicken. No i wszystkie wystarczy zalać wodą, bo to są liofilizaty, proszek. I każdy z nich ma czas spożycia 2026, 26 i 26. Tak samo mam dwie konserwy, też z Arpola. Gołąbki z kaszą. Do kiedy? 2023. I tak samo tutaj kolejne. Tak na wszelki wypadek, nie? Jak nie będzie co jeść. A to co to jest? A, też gołąbki. No i super. Tak samo warto mieć jakieś płatki, kasze, makarony, ryże. Bo ryże też są do 2020. To akurat 22, nie? Ale na przykład taki makaronik dawno kupiony, 2023. Kolejną ważną cechą, czekajcie, o, dobra. Kolejną ważną taką cechą, którą trzeba, właściwie, może nie cechą, rzeczą, którą trzeba posiadać, jest gotówka. Gotówka jest bardzo, ale to bardzo ważna, ponieważ w blackoutach no nie działają te wszystkie bankomaty, nie bankomaty, nic nie działa. A przy pomocy gotówki można po prostu sobie żyć i kupować Bo nawet w sposób manualny. Tak, jak kas nie ma, nie? To po prostu na zeszyt, nie? Różne rzeczy potrzebne. Chociaż ludzie w takich momentach to też do barteru schodzą, czyli do handlu wymiennego. No spoko. Myślę, że w tym odcinku wyjaśniłem kilka rzeczy. No wiadomo, zapałki omówiłem, albo jakieś inne gazowe zapalniczki. Puh. Chyba wszystko z takich rzeczy. Dobra, myślę, że następnym filmikiem z tej serii będzie zabawa w lecie. Bo ja lubię sobie łazić po lesie, a szczególnie no, wieczorową porą. Wbrew pozorom nikogo jeszcze nigdy nie spotkałem. Taki samotny wypad jest, no fajny. Jest przecież ta cała akcja Nocuj w lesie. To kiedyś o niej opowiem. Dobra ludzie. Na razie, hej, trzymajcie się.